Andrzej Jaroszewicz, odcinek specjalny, witam. Myśmy tutaj przyjechali, żeby pokazać samochód marki Alfa Romeo 2000 GTV. Samochód z roku 1971, jeszcze z czasów, kiedy Alfa Romeo nie była w organizacji koncernu Fiata, była osobną fabryką. Na przełomie lat 60. i 70. te samochody startowały w rajdach do Mistrzostw Europy. Jak Państwo wiecie, nie było wtedy jeszcze Mistrzostw Świata i odnosiły sukcesy. No, na pewno to nie jest samochód do jazdy na co dzień. Jest to samochód do sportu. Co można powiedzieć o tym samochodzie? Proszę zobaczyć, to jest piękny Bertone. Jest to samochód, jak już mówiłem, który w 60. latach bardzo mocno uczestniczył w rajdach. Oczywiście ten samochód jest samochodem zrobionym do sportu. Silnik 2000 cm pojemności, oczywiście na czterech Weberach, na czterech gaźnikach. Silnik niemocno wyżyłowany, gdzieś o mocy, myślę, 170 koni mechanicznych. Kłowa skrzynia biegów, to znaczy bez synchronizatorów. Biegi się w zasadzie wrzuca, wyczuwając obroty silnika i obroty wału napędowego, prawda? Żeby to zgrać, żeby tryby wchodziły bez sprzęgła. To pozwala przy zmianie biegów na oszczędność w granicach 0,3-0,2 sekundy, powiedzmy sobie na przełożeniu, więc jak tych przełożeń jest 100, to wiadomo, że można zaoszczędzić te minutę, półtorej na samej skrzyni. No i przede wszystkim ma tą duszę, szaloną duszę, tak zwane cuore sportivo, czyli serce sportowe. Koniec.
Kuba Żołędowski, chciałbym, przyjaciel, szef Kroniki Rajdów, chciałbym, żebyś parę słów powiedział, co tu się dzisiaj działo.
Dzień dobry. Działy się dzisiaj tutaj wyścigi samochodowe. Jesteśmy na piątej rundzie, finałowej rundzie Liqui Moly ClassicAuto Cup na torze Kielce w Miedzianej Górze. Jak słychać, jeszcze jazdy się odbywają, ale już są to wolne przejazdy. Mamy cały dzisiejszy wyścig za sobą i cały sezon. Dzisiaj skończyliśmy 5 rund, także na podsumowania jeszcze myślę statystyki przyjdzie czas, ale najważniejsze jest to, że to jest najstarszy puchar przewidziany dla youngtimerów, dla pasjonatów, którzy chcą startować starymi samochodami. Cieszy ich to i co dzisiaj tutaj było widać, wiele bardzo fajnych, drogich samochodów startowało. Trochę się śmiałem, że te samochody są w cenie domu czy mieszkania, a właściciele, że tak powiem, jeżdżą ostro, w ogóle sobie nie, jakby sobie nie zdawali sprawy, ile to kosztuje.
Jeżdżą.
Ale to myślę jest w tym wszystkim piękne, że każdy znajduje tutaj sposób i szczęście tak na jazdę, czym jeździ, na co go stać. A tak naprawdę wszyscy spotykamy się na mecie i cieszymy się za każdym razem. Są zwycięzcy.
Może ja ci wejdę w słowo tutaj, ponieważ dawno nie byłem tu w Kielcach. Bardzo dawno nie byłem. Muszę ci powiedzieć, że zaskoczyła mnie właśnie ilość startujących ludzi. I bardzo bezpieczne próby i naprawdę tutaj ludzie uczą się jeździć. Uczą się wychodzić z ciężkich sytuacji i uważam, że to jest bardzo, bardzo szlachetna organizacja, bo to nie jest tylko do wyżycia się, ale to jest również do pokazania ludziom, że nawet przy trudnych warunkach, przy większych szybkościach, przy jeździe dynamicznej, można z tym samochodem robić, co się chce.
W trudnych warunkach tak, można. Czyli nie tylko pasja, ale też nauka i bezpieczeństwo.
Oczywiście. Także Kuba, bardzo dziękuję za zaproszenie.
Jesteśmy bardzo zadowoleni. Polecamy się na przyszłość. Trzymaj się, życzymy sukcesów.
Andrzeju, było nam bardzo miło, mam nadzieję, że w przyszłym roku będziesz też się pojawiał, być może wystartujesz. Mamy specjalną klasę Puchar Kroniki Rajdów, Puchar Legend, przewidziany dla starych mistrzów, zasłużonych, zapraszamy.
O! O! Dobrze, pojadę na pewno. Jak tylko będę w stanie jechać, to pojadę. W sezonie rajdowym 1976 roku, po awarii samochodu na rajdzie Cypru, sytuacja w klasyfikacji Mistrzostw Europy bardzo się skomplikowała. Rajd hiszpański był późnojesienną imprezą, która zaczynała się i kończyła w Madrycie. Jechałem go z Ryszardem Żyszkowskim na bardzo dobrej pozycji. Do końca rajdu zostało niewiele. Szykowaliśmy się do ostatniego szutrowego odcinka specjalnego. Rysiek przedyktował mi długą prostą. Szczyt za szczytem, lewy trzypełny gaz. Dla Lancii Stratos było to mniej więcej 130 km na godzinę. Wystartowaliśmy. Prosta dłużyła nam się w nieskończoność. Tylko szczytu nie było widać. Tymczasem jechaliśmy już dobrze ponad 200 km na godzinę. Przy tej prędkości w końcu zobaczyliśmy ten szczyt przed nami. Trochę mnie zdziwiło, że nie zaznaczyliśmy sobie hamowania przed tym szczytem. Jadąc 200 na godzinę po prostu wystrzeliliśmy w powietrze. Oczywiście nie udało nam się trafić ten lewy zakręt. Samochody niestety nie są stworzone do latania. Stratos też nie umiał skręcać w powietrzu. Zrobiliśmy dwa salta i w końcu zatrzymaliśmy się 70 metrów poniżej drogi, którą jechaliśmy. Mieliśmy wielkie szczęście. Nasz upadek zamortyzowały krzaki gaju oliwnego, który rósł na zboczu. Po nas wyleciały na tym zakręcie jeszcze trzy załogi, ale żadna nie doleciała tak daleko. Narzuca się w tym momencie pytanie, co się tam wydarzyło? Wydaje mi się, że organizator źle oznaczył początek odcinka specjalnego przed treningiem. Dzięki temu pierwsza prosta wydłużyła się o kilkaset metrów. Nikt z jadących nie miał zapisanego w tym miejscu hamowania i wszyscy wylecieliśmy z trasy. Kolejne załogi słyszały już huk spadających samochodów i domyśliły się, że coś jest nie tak. Ten wypadek rzeczywiście wyglądał poważnie, ale samochód nie był całkowicie zniszczony. Kiedy kończyłem karierę sportową, FSO przekazało mi go w prezencie.